Włącz i zostań z nami.
Nie prezydent będzie decydował, ale myślę, że także to jest taka próba działania, w której to dajemy sobie szansę, że kiedyś to my do tego wrócimy, no i to będzie już wtedy nasza inwestycja i nie będziemy musieli mówić o tym, że kontynuujemy to, co zrobili poprzednicy, ale zaczynamy coś od nowa.
To takie puszczenie oka w kierunku Berlina, ale również i Mierzeja Wiślanej, przekop Mierzei Wiślanej to jest przekopać, ale ona jest również solą w oku Kremlowi.
W ciągu 2 lat lotnisko w Berlinie, to co mówi rząd, że będzie na tym lotnisku lądowało więcej samolotów niż w Pekinie.
Środki z kolejnego kontrowersyjnego projektu rządu, przekopu Mierzei Wiślanej. Środki, które szacuje się na 2 miliardy złotych, powinny zostać przekazane na premie dla lekarzy i pielęgniarek.
Tym większe zdziwienie, jak można w sytuacji, w której wielokrotnie sami politycy tej formacji postulowali, kierując się po pierwsze wtedy rachunkiem ekonomicznym, widząc, jakie to będzie przedsięwzięcie i rozpocząć istotne, ważne inwestycje, dobrze oczywiście zaplanowane, przemyślane pod względem rachunku ekonomicznego i to daje szansę faktycznie rozwoju, to daje szansę pracy w tym takim bardziej doraźnym czasie, teraźniejszym, no ale to jest przyszłość, no to jest szansa rozwoju różnych gałęzi tezami, że jest to niepotrzebne marnowanie miliardów złotych.
Ale pan profesor myśli, że mieszkańcy, zwłaszcza tych miejscowości, gdzie te inwestycje mają się odbywać, do nich trafi to, że no, po co wydawać miliardy złotych na takie inwestycje, skoro przecież dla nich no, to jest możliwość podjęcia pracy, długiej pracy na kilka lat.
No, ci mieszkańcy, którzy mają pewną wyobraźnię gospodarczą, przyjmą argumenty, że to jest faktycznie dla nich szansa. Tyle, że to jest przyszłość.
Obniżają. To jest niestety pomysł na bardzo niebezpieczną kampanię, która wpisuje się już w ten cały antydemokratyczny, zablokować wybory, doprowadzić do rozruchów, narzucić ludzi na siebie, a potem stan wyjątkowy.
Pojawił się dlatego, że minister Szumowski stał się wielkim autorytetem, chociażby po ilości zgonów w odniesieniu do takich bogatych państw znacznie wyżej rozwiniętych jak Włochy, Hiszpania, etc. Więc
Od 1 lipca ubiegłego roku z programu 500+ korzystają wszystkie polskie dzieci.
No jest to przydatne, no bo wiadomo, ciuszki kosztują, jedzenie kosztuje, zabawki kosztują, edukacyjne, zwłaszcza dla małych.
Na wysokim poziomie w Polsce w oparciu o centralny port komunikacyjny i te lotniska regionalne budować.
Z sondażu pracowni Estymator dla portalu dorzeczy.pl wynika też, że innego zdania jest zaledwie 14% badanych.
Prezydenta Andrzeja Dudy. Cały czas jest to działanie na demolowanie państwa.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.